Naruto, Sakura, Tentengara, Sasuke, Itachi, Ine, Yasuma, Choji, Hinata, Ino oraz Shikamaru zalogowani. Chciałbym was zaprosić na super imprezę. A po co mamy na nią iść? Będzie browar, już go kupiłem, patrzcie.
Okej, przyjedziemy i kupiłeś nasz ulubiony browar. To świetnie.
Przyjdźcie o 18:00, będzie super muza na przykład. Okej, przyjdziemy. Dzięki za przyjście, nara.